Jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Wygląda na to, że nikt. Ale czy na pewno? Święty Paweł w liście do Rzymian zapewnia nas, że Chrystus, który oddał za nas życie, jest naszym orężem i wsparciem w starciu z tymi, którzy rzucają nam kłody pod nogi. Skoro Bóg tak sobie nas upodobał, to czy powinniśmy się czegoś obawiać? Pycha kroczy przed upadkiem, a zbytnia pewność siebie gubi. Największy wróg czai się w nas samych. Zbyt często to my jesteśmy odpowiedzialni za własne błędy i powinniśmy wziąć za nie odpowiedzialność, a nie zwalać winę na innych. I jeśli naprawdę się poświęcimy Bogu, to On nas obroni nawet przed nami. Abraham zawierzył tak bardzo, że był skłonny poświęcić własnego syna w ofierze. A co ja mogę poświęcić? Może trochę więcej czasu na modlitwę? Może cierpliwości, żeby kogoś wysłuchać, a nie oceniać. A może poświęcę jakąś swoją wadę i wreszcie się jej wyzbędę. Jest tyle możliwości i na pewno żadna nie kosztuje tyle, ile Abrahama życie syna. Tymczasem dziś trudno znaleźć kogoś, kto chciałby dawać, a bardzo dużo ludzi wyciąga ręce, żeby brać. Może post jest dobrą okazją, by się nad tym zastanowić. Podczas przemienienia Pańskiego apostołowie stracili głowę. Czy my również przeżywamy podobnie modlitwę, spotkanie z Chrystusem na niedzielnej mszy? Ciekawe, na kim głos z nieba, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, zrobiłby dziś wrażenie.